Witamy w świecie maszyn Wacker Neuson. Pokażemy, jak je prawidłowo obsługiwać. Ale najpierw najważniejsza kwestia. Zawsze należy nosić środki ochrony osobistej obowiązkowe dla tej maszyny. Służy to własnemu bezpieczeństwu. Kask chroni przed spadającymi przedmiotami na placu budowy. Należy wybrać odzież roboczą pasującą do zaplanowanej pracy. Ochrona słuchu chroni uszy i błonę bębenkową. Rozłącznik akumulatora zawsze znajduje się blisko silnika. Aby maszyna była gotowa do eksploatacji, należy go obrócić do pozycji poziomej. Teraz należy przygotować miejsce pracy. Lusterko ustawić w taki sposób, aby mieć jak najlepszą widoczność. Nie rozpoczynać pracy bez prawidłowego zapięcia pasa bezpieczeństwa. W razie potrzeby aktywować funkcję Auto Stop. Aby uruchomić silnik, nacisnąć hamulec i przekręcić kluczyk. Zwolnić hamulec postojowy przed wyborem kierunku jazdy. Użyć przełącznika na joysticku, aby wybrać kierunek jazdy lub bieg neutralny. Istnieje również opcja zmiany prędkości jazdy. Do użytkowania wanny należy poluzować odblokowanie joysticka. Do podnoszenia wanny oraz skrzyni przechylno-obrotowej używana jest dźwignia obok joysticka. Obrót wanny odbywa się za pomocą joysticka. Możliwy jest obrót o maksymalnie sto osiemdziesiąt stopni. Przed dalszą jazdą należy się upewnić, czy dźwignia bezpieczeństwa jest zablokowana i dzięki temu wanna znajduje się w stabilnej pozycji. W naszych mniejszych wozidłach obsługa wanny odbywa się za pomocą dźwigni obok fotela operatora. Jedna dźwignia podnosi i opuszcza wannę, inna ją wychyla. Przed dalszą jazdą dźwignię należy ponownie zablokować przez przełożenie zabezpieczenia do tyłu. Należy zawsze zwracać uwagę na bezpieczne i stabilne podłoże i nie obsługiwać wanny w pozycji pochylonej. Po wykonaniu pracy należy ustawić maszynę na stabilnym podłożu, aktywować hamulec ręczny i wyłączyć silnik. Do transportu należy zablokować wahadłowy układ kierowniczy. Maszyny są wyposażone w duże uchwyty do mocowania transportowych pasów mocujących. Dodatkowo należy złożyć pałąk bezpieczeństwa i dach chroniący przed warunkami atmosferycznymi. Wskazówka bezpieczeństwa. Nie obsługiwać wanny przy dużym nachyleniu terenu i dopasować prędkość. Przy wychylonej lub podniesionej skrzyni przechylno-obrotowej może, w zależności od nachylenia terenu, dojść do ograniczeń prędkości z powodu systemu bezpieczeństwa. Zawsze zwracać uwagę na stabilne i równe podłoże. Trudne warunki terenowe mogą prowadzić do niebezpiecznych sytuacji w trakcie wykonywania pracy. Dlatego zawsze należy upewnić się, że maszyna jest obsługiwana z zachowaniem zasad bezpieczeństwa.
Masz pytania dotyczące samej maszyny lub jej funkcji? Zapytaj swojego partnera handlowego. Chętnie udzieli on pomocy. Więcej informacji można znaleźć na w w w kropka wacker neuson kropka com.